Michał Zasłona na co dzień zajmuje się reżyserią teatrów głównie amatorskich, ale nie tylko. Tym razem miałem okazję być kierownikiem artystycznym przepięknego festiwalu teatrów ulicznych Mina. Parada Pegazy, dynamiczna muzyka, zwariowani szczudlarze, Teatr Znak z bardzo zdolnymi artystami trójmiejskimi, na czele z reżyserem Januszem Gawrysiakiem rozpoznawalnym w całej Polsce. Spektakl pod tytułem Odyseja. Z głową w chmurach. Teatr Delikates na czele z Wiktorem Malinowskim, Instytut Badań Ośrodka Tożsamości, Klaunada dla najmłodszych, Teatr JaSię, syn legendarnego Pineski, Pan Ząbek Show, zwariowany cyrkowiec, iluzjonista z Wrocławia.
Nie tutaj. Co to jest?
Gwiazda sobotniego wieczoru, Teatr Continuo. Teatr Continuo z Malowic, z Czeskiej Republiki. Spektakl pod tytułem By the Wall, przy ścianie, po czesku U Z D. Teatr Continuo, rozpoznawalny teatr czeski, bardzo znany, działający od ponad dwudziestu lat, grający na festiwalach na terenach Polski, również Europy i całego świata.
Teatr Delikates. Pozor uż ne możem.
Prawda, samochód już trudno, pójdzie na straty, no ale to tylko rzecz y, materialna, więc nie ma co żałować, prawda?
Wiktor Malinowski, Instytut Badań Ośrodka Tożsamości.
Więc dzieci w pewnym momencie orbitują na dosyć wysokich przestrzeniach, więc uwaga dla rodziców, żeby jednak trzymać je krótko na, na uwięzi czasami.
Czekałem na to.
Przeznaczony wyłącznie dla ciebie.
Na koniec festiwalu legendarna Irena Jun.
Wiedzieć potrzeba, iż jako trojakie są czarownice.
Jakim zaś sposobem lecą? Inaczej.
No to na miotła.
Czarownica musi przyjść. Spektakl inspirowany staropolskimi tekstami.
Płot nie płot, wieś nie wieś.
Wiesie! Nie! W okamgnieniu staniecie na Łysej Górze. Przyjdzie do ciebie czarny cap, Czeczot, Kubeba, Boruta.
W niedzielę poszło dziewczę po ziele, po ziele. Jakiś pan był to z piekła, sam szatan, sam szatan, ojoj, sam szatan.
Michał Zasłona na co dzień zajmuje... Było nam niezmiernie miło, że...